Właśnie wyszliśmy z komisariatu policji. Właśnie odebraliśmy mieszkanie. Jedziemy na spotkanie do biura nieruchomości. Ale jest pięknie. Właśnie wylądowaliśmy na lotnisku w Maladze. Tym razem jesteśmy tutaj trochę dłużej. Jutro będziemy załatwiać numer nie. Więc tak. Idziemy szukać samochodu. Korzystamy z wypożyczalni Thrifty Car Rental. Wzięliśmy najmniejszy samochodzik tym razem, bo ostatnio był taki duży, że jest mega ciepło. Już jesteśmy <laughs> spoceni, a jeszcze nawet z lotniska nie wyszliśmy. Odbieramy samochód, mamy takiego słodkiego Seata Ibiza. Taka słodziutka żabka czarna. Od razu Apple CarPlay, wbiliśmy nawigację i wyjeżdżamy z lotniska. Oczywiście tutaj sczytuję automatycznie rejestrację tych aut z wypożyczalni, więc spoko. Jeszcze jest jasno, a już mamy 21:24. A jest bardzo ciepło. Buchnęło na nas takie gorące powietrze. Zameldowaliśmy się już w hotelu. Teraz przyszliśmy tutaj, żeby coś zjeść. W ogóle pierwszy raz zjemy empanady. Nigdy nie jedliśmy, a tyle razy byliśmy w Hiszpanii. Wstyd. Także będziemy jedli empanady, zaraz je pokażę. Pan przyniesie, wzięłam sobie smoothie, Dawid wziął sobie piwko, cerveza, no. I będziemy próbować zapłacić za numer nie w takim automacie, on tutaj jest blisko, bo podobno też można właśnie zapłacić za ten numer nie w takim automacie, zamiast pójść do banku, więc zobaczymy, zdam relację. W takiej miejscówce, tutaj o, empanady. Tutaj mamy różne, mamy z kurczakiem, ja mam ze szpinakiem, mam wege, tam jest cukinia. Co ty masz jeszcze? Jakieś takie pikante, nie?
Ja mam z cielęciną pikantną.
Oho, to ja nie próbuję, ale no może być smaczne.
I z kurczaczkiem.
To robimy taste test. Kierujemy tutaj po Fuengiroli. Udało nam się opłacić te wnioski o numer nie w tym automacie. Było mega ciężko, ale udało się po wielu próbach, więc tak. Jutro czeka nas wizyta rano. Śniadanko. Wstaliśmy, już jest 7:40. O 9:00 mamy tą wizytę. Ale pięknie jest.
Udało się, właśnie wyszliśmy z komisariatu policji. Udało nam się ten numer nie dostać, uzyskać. Mieliśmy wszystkie dokumenty przygotowane, wizyta była umówiona, więc wszystko poszło bardzo sprawnie. Czekaliśmy chwilę w kolejce, ale ja akurat miałam wizytę na 9, więc byłam pierwsza w kolejce, więc pan mnie pierwszą zawołał, Wiktoria, potem Dawid miał po mnie wizytę, razem weszliśmy do biura. Policjanci byli bardzo mili, ale my będziemy mieszkać w innej prowincji, więc jeszcze, bo ja tutaj zaczynam pracę, więc jeszcze będę potrzebowała wyrobić certyfikat europejski, no i tam Social Security Number, ale najważniejszy ten numer nie już mam. On jest właśnie bardzo ważny, żeby dalej załatwiać jakieś urzędowe sprawy. Jesteśmy właśnie Movistar i załatwiamy numery telefonu. Podobno to jest właśnie największa sieć w Hiszpanii, więc tutaj przyszliśmy. Wyjeżdżamy już z Fuengiroli, już wymeldowaliśmy się z hotelu i zmierzamy. Mamy 300 km. Jak jedziemy, widać pełno takich upraw, pewnie różne tam owoce, warzywa. Także całe tu wybrzeże, wszędzie tu są te, widać, cały czas jedziemy z tym. Właśnie odebraliśmy <laughs> mieszkanie. Jest tutaj trochę widok na morze. To mieszkanie też od września będziemy mieli. Raz na 3 tygodnie przyjechaliśmy. Więc tak to wygląda. To jest duża kuchnia. I są dwie sypialnie, dwie łazienki. O. W miejscowości Garrucha spacerujemy sobie tutaj. Dawid kupił spodenki, bo jeszcze paczka z paczkomatu nie doszła. Jest we Francji. Nie wiemy, czy będzie jutro, czy pojutrze, a Dawid się nie wziął kąpielówek, a chce się kąpać. No idziemy do pizzerii, która ma 4,9 opinii na Google. Także zobaczymy, czy będzie faktycznie smaczna. Pizza, mam pizzę Valentinę, a Dawid ma Diavolę i jemy. Jesteśmy tutaj w takiej uliczce hiszpańskiej. Kocham.
El Corte Inglés?
Raz jesteśmy w Mojácar i nasze wrażenia są wow. Naprawdę jest tu pięknie. Byliśmy wczoraj w Garrucha, ale to Mojácar Robi wrażenie i naprawdę bardzo nam się podoba, a od tego mieszkania mamy 15 minut autem. Tu darmowy parking przy morzu, no cudownie. Sobie tu zwiedzamy, jest pełno sklepików, jest dentysta, banki, no wszystko, czego potrzebujemy. Jest też takie fajne biuro nieruchomości. Spanish Property Choice to jest taka rodzina, która w telewizji ma program. Oni są z UK i tam właśnie fajne mają nieruchomości, sprzedają. Także jest tutaj dosłownie wszystko. Mamy to 15 minut, więc podoba nam się. Ale jest pięknie.
Nie widać go, ale słychać takie świerszczenie.
Wow. Fajne zakupy w Mercadonie. Ja ogólnie dużo bardziej lubię Mercadonę niż Lidl w Hiszpanii. Mają fajne te rzeczy. Trochę inne. O, już pakujemy, jedziemy. Ja wezmę wózek, miniuś. Odprowadzę, ale to jest parno. Przejechaliśmy po naszą paczkę. Po tygodniu przyszła. Tydzień temu w piątek ją wysłaliśmy. Jest piątek i dopiero <laughs> przyszła. Idziemy tutaj w sklepie Dia, pokazuje nam. O, jest paczkomat. Ale jaki mały. Jest. Teraz będzie trzeba to jakoś odebrać. Normalnie przez aplikację InPostu wysyłaliśmy za 55 zł tutaj do Hiszpanii. Ale podobno z powrotem trzeba mieć hiszpańską aplikację, więc zobaczymy, jak to będzie. Darła. Ej, to u nas w Polsce ciężko ta paczka wchodziła, a tutaj lajtowo. Super. Prosto z Polski dostawa. Słuchajcie, godzina 11, sobota. Tutaj na basenie nie ma nikogo oprócz nas. Normalnie szok. Nie wiem, czy ci ludzie jeżdżą wtedy na plażę, ale naprawdę codziennie tutaj jest bardzo mało ludzi. Jeżeli już ktoś się spotka, to tak pojedynczo i oni tylko przychodzą na chwilę. Także jak na razie to osiedle mega pozytywne wrażenie na nas robi. Mega nam się podoba, jest tak spokojnie. Właśnie sobie jedziemy do Almerii. Zostało nam 58 km. Jedziemy do centrum handlowego Torre Cardenas. Pierwszy raz jesteśmy ciekawi. Ogólnie od naszej miejscowości jest takie 50 minut samochodem. Jesteśmy ciekawi, jak tam będzie, więc jedziemy. <laughs> I tutaj jest 33 stopnie. Jest mega ciepło, ale pięknie.
Oczywiście nasza tradycja Taco Bell, bardzo kochamy tutaj jeść Taco Bell. Małe zakupki Dawid pokochał. Ma nowy sklep hiszpański Alvaro Moreno. Są ładne męskie rzeczy, koszule. No zadowolony jest, a ja oczywiście Primark. Znalazłam takie fajne kompleciki w takie wzory. Taki topik, spodenki, sukienkę i do tego nawet znalazłam kapelusz. Bardzo fajnie. Pasuje. <laughs> Spacerowaliśmy tutaj przy naszym osiedlu w okolicy i znaleźliśmy fajną restaurację. Widok jest na pole golfowe, góry. Tam widać trochę morze. Bardzo nam się tu podoba. Będziemy testować pizzę i frytki, także standardowo. Ale co zauważyłam też, tam jest 818 tequila, to jest ta tequila Kardashianek. Jest śmiesznie. Jesteśmy tutaj takie 10 km od morza. Przyszło to moje, to tak średnio wygląda, ale miniusia, ta sałateczka wygląda pięknie. Oh my god. Pospacerowaliśmy tutaj w Mojácar i będziemy brać jakiś deser. Ja chyba wezmę brownie, a Dawid weźmie dzisiejszy desert. Czyli nie wiem jeszcze co to. Restauracja, w której jesteśmy, to jest Antonella Włoska. No są mega widoczki tu. Ale to się prezentuje fantastycznie, Dawid. I jeszcze z lodem to przyszło. Ja jestem bardzo szczęśliwa.
Marzyłaś o lodzie.
Tak. W ogóle ubrałam ten swój outfit z Primarka i czapeczkę. Pizza z nutellą przyszła i nie się nie spodziewałam, że ona jest taka duża, to byśmy wzięli tylko to. A ja mam jeszcze brownie.
<laughs>
Ty jesteś szczęśliwy teraz, będziemy tu siedzieć 2 godziny, by to wymęczyć. Mamy godzinę 10:20, właśnie jedziemy na spotkanie do biura nieruchomości i będziemy oglądać naszą pierwszą nieruchomość tutaj w Hiszpanii. Jesteśmy ciekawi, jak to mieszkanie będzie wyglądać. Mieszkanie, które będziemy oglądać, jest dokładnie w tym samym kompleksie, w którym teraz mamy wynajęte mieszkanie, więc zobaczymy. No i też fajnie, bo ci agenci podobno rozmawiają po angielsku, <laughs> nie tylko hiszpański, więc fajnie. No też nawet po niemiecku mówią, także zobaczymy, jak to będzie. Nasze pierwsze wrażenia. Jak na razie to tylko zdalnie kontaktowaliśmy się z różnymi agencjami, a na żywo to jeszcze nie mieliśmy styczności, więc zobaczymy, jak to będzie.
Tutaj teraz pani nam pokazuje taki dupleks z potencjałem do remontu.
Now, the side areas, this could be because it's undercover, this could be a permanent dining area.
We are not in hurry, actually.
Well, it's going to be listed upon the 50, so not, you know, but it's €10,000 on the list.
No, for 10,000, yeah.
Yeah. Yeah. But if you broke this out, which would be easy, open that.
I tutaj byłby widok na morze.
Yeah, I don't wanna, you know, listed for 115.
Yeah.
Yeah.
With all of the complexes now undergoing
Ain't no lie.